Cześć, witajcie na kanale Jak to powiedzieć. Czy zawsze znacie odpowiedź na jakieś pytanie? Czy zawsze wiecie, co odpowiedzieć? Myślę, że nie. I dlatego dziś nauczę Was, jak po angielsku powiedzieć po prostu nie wiem. Dla większości z nas najbardziej znanym wyrażeniem jest I don't know. I dobrze, to wyrażenie jest bardzo popularne. Ale możecie również użyć wyrażenia search me. Search me. Ono też znaczy I don't know. Search na pewno kojarzy Wam się ze słówkiem, które często spotykacie na internecie, kiedy czegoś szukacie, bo słówko search znaczy właśnie szukać, wyszukiwać. Ale w tym zdaniu search me oznacza nie wiem. Chcecie czasami pewnie powiedzieć, że nie macie pojęcia o czymś i wtedy po angielsku trzeba powiedzieć I have no clue. I have no clue albo I have no idea. I have no idea. Możemy też chcieć powiedzieć, że nie mamy najmniejszego pojęcia i wtedy to zdanie brzmi I haven't got the slightest idea albo I haven't got the faintest idea. W niektórych sytuacjach możecie być nieco mniej uprzejmi i powiedzieć, skąd mam wiedzieć, skąd ja mam to wiedzieć. I wtedy z pomocą przyjdą takie wyrażenia jak How should I know? How should I know? Czegoś nie wiecie? Użyjcie tych wyrażeń, o których przed chwilą mówiłam, zamiast I don't know. See you next week!